Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak Wam już kiedyś w poście obiecałem, będziemy rozbierać silnik z BMW, które ma 35 lat. Silnik zresztą też ma 35 lat. Zaczęliśmy już rozbiórkę, robimy to oczywiście po pracy, nie w trakcie pracy, więc tutaj całkowicie nie jest jeszcze rozebrany. Robimy to u nas w takim garażyku. Pokażę Wam teraz, co udało się już nam tutaj rozebrać i co ocenić, w jakim stanie jest silnik. No, jesteśmy teraz tutaj w naszym magazynku. Są tutaj rzeczy od naszych projektów, można powiedzieć. Supra, coś od Golfa, BMW, rowery nasze i inne rzeczy, które może kiedyś się przydadzą. Dobra, wracając do tematu dzisiejszego odcinka. Mamy tutaj silnik z BMW. To jest 3,5 litrowy motor sześciocylindrowy. Popatrzcie się, tutaj mamy taki stojak na silniki. Musieliśmy sobie tutaj go dodatkowo podeprzeć, bo chyba stojak został przystosowany pod silniki małolitrażowe albo niskolitrażowe. Tutaj teoretycznie do 400 kg stojak powinien wytrzymać, natomiast dla bezpieczeństwa woleliśmy sobie tu jeszcze go podeprzeć. I tak, co tutaj udało się nam zdemontować? Zaraz zdejmiemy sobie tutaj folijkę. O. Popatrzcie się, jaki ten silnik jest duży, jaki ten silnik jest masywny. Nie to co silniki obecne. I tak, zdemontowaliśmy kolektory, kolektor ssący, kolektor wydechowy. Praktycznie cały osprzęt jest zdemontowany. Tak naprawdę została pompa wody, została podstawa filtra oleju, miska została, <clears throat> no i chyba tyle. I tak, tutaj widzimy łańcuch rozrządu. Popatrzcie się, łańcuch jest solidny, gruby, nie taki jak teraz cieniutki, uciągający się po 30 tysiącach kilometrów. Tutaj mamy obudowę. Tą obudowę tutaj mamy. I co, może zajrzymy najpierw pod pokrywę, czy najpierw zajrzymy może na zawory? Nie zabrałem ze sobą lampki, ale posłużymy się telefonem. Czy iść po lampkę? Może będzie, zobaczymy, czy będzie widać. O, z telefonu. No, tutaj mamy zawory od kolektora ssącego. Popatrzcie się. 1, 2, 3, 4. Popatrzcie się, tutaj już jest zawór przykorodowany. 5. Tutaj jest jakiś osad naokoło zaworu. I 6. Tutaj też mamy jakiś osad. Teraz przejdziemy na stronę wydechową i zobaczymy, co tutaj słychać. O. Jeden. Widzicie, że tam olej uszczelniacze puszczają. Na drugim co jest? Na drugim też już tutaj widać olej. Na trzecim. Na trzecim, czekajcie, bo ciężko mi operować z lampką. O. Tutaj też już widać, tam od góry olej puszcza. Czwarty. Też olej puszcza, tutaj dosyć konkretnie. Piąty też widać. I szósty. Także widzicie, że na pewno uszczelniacze zaworowe trzeba będzie wymienić. Tutaj mamy świece. Świece nie wiem, czy tutaj były wymieniane, czy nie były wymieniane. O. I co, może zajrzymy jeszcze pod pokrywę zaworów. Pokażę Wam te kolektory. Pokażę Wam zaraz kolektory. Czekajcie, bo muszę sobie stanąć z drugiej strony. O. Tutaj położymy obok pokrywę. Co tutaj mamy pod pokrywą? Popatrzcie się, trochę nagaru jest. No i tak to będzie demontowane wszystko, czyszczone przed złożeniem. Pewnie głowica zostanie od razu zdemontowana, dana do sprawdzenia, jeżeli już jest tak rozebrany silnik. Ze sprawdzenia przyjdzie głowica już wyczyszczona, wnętrze głowicy będzie wyczyszczone. Blok być może pokusimy się o pomalowanie. Piszcie, czy byście malowali blok, czy zostawilibyście taki. Wiadomo, trzeba wszędzie nowe uszczelki. Tutaj pod pokrywę, pod głowicę, pod kolektory, wszystkie nowe uszczelki. Tutaj gdzieś mamy kolektor, widzicie? Kolektor już jest wyczyszczony. Kolektor jest wyczyszczony. Jeszcze środek kolektora trzeba będzie teraz wyczyścić. Najprawdopodobniej oddamy kolektor do Clean DPF Szymek Kadula. On czyści DPF-y, ale podłączając tutaj urządzenie do czyszczenia DPF-ów, wszystkie tutaj kanały tego kolektora nam wyczyści. Tutaj mamy kolektor. Gdzie jest kolektor wydechowy położony?
No, tutaj mamy jedną część i drugą część, widzicie? Kolektory, uszczelki trzeba będzie nowe dać. Też pewnie pójdą do może przynajmniej wypiaskowania. Zobaczymy, czy to będzie czymś powlekane, czy nie ma sensu. Tutaj wiadomo, te wszystkie obudowy do mycia, do czyszczenia, alternatory, rozruszniki są już u Kamila. Kamil je regeneruje, oczywiście piaskuje, lakieruje. Także taki pierwszy rekonesans silnika. Myślę, że jak rozbierzemy go więcej, będziemy jakieś filmiki tutaj nagrywać. Piszcie, czy chcecie zobaczyć więcej filmików z odbudowy tego silnika, czy sam efekt końcowy. I oczywiście później montaż do samochodu, jazda próbna. Także na pewno nie będą też filmiki teraz z dnia na dzień, bo to praca jest już, że tak powiem, po godzinach dodatkowa, także czasowo też nam będzie trochę z tym schodziło. Także tutaj macie taki zalążek nowej, jakiejś długiej serii. Też planuję już w przyszłą sobotę po świętach zabrać się za Suprę, tak żeby w tym sezonie już nią pojeździć. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.